Pokój i dobro, kochani. Dziś jest sobota, 24 sierpnia. W liturgii obchodzimy święto świętego Bartłomieja Apostoła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, żeby lepiej zrozumieć tekst dzisiejszej Ewangelii, trzeba w całym kontekście potraktować ten dialog. Najpierw, gdybyście wzięli swoje Biblię do ręki, zobaczylibyście, że najpierw święty Jan Chrzciciel wskazuje swoim dwóm uczniom o Jezusie, na Jezusa i mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Oni idą za Jezusem, żeby go doświadczyć. Później Andrzej mówi do swojego brata Szymona: to jest Mesjasz, ale on powątpiewa do momentu, kiedy sam nie doświadczy obecności Pana Jezusa. I również w dzisiejszej Ewangelii Filip mówi do Natanaela: znaleźliśmy Mesjasza, kogoś takiego bardzo ważnego w całej historii Izraela, Zbawiciela świata. I wtedy on powątpiewa i znów mówi: czyż może być coś dobrego z Nazaretu? I wtedy powiedział: chodź i zobacz. A więc to własne, osobiste doświadczenie jest bardzo ważne. Później okazuje się, że kiedy Jezus widzi Natanaela, czyli Bartłomieja, mówi do niego: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Skąd mnie znasz? Pyta Natanael. I wtedy Pan Jezus powołał się na jakieś takie wydarzenie, które było czytelne tylko i wyłącznie dla Natanaela. On musiał czegoś doświadczyć, nie wiemy dokładnie czego. Czy miał jakieś widzenie, czy miał jakiś przekaz od Pana Boga bezpośrednio, czy w czasie modlitwy, nie wiemy co. Ale spotkałem Cię, czy znałem Ciebie, zanim jeszcze Filip zawołał Cię, gdy byłeś pod drzewem figowym. Osobiste doświadczenie. Kochani, bardzo ważne jest, jeżeli ktoś przekazuje Ci wiarę i mówi Ci o Panu Bogu, oczywiście, ale nic nie zastąpi tego, gdy Ty sam nie doświadczysz spotkania z Panem Jezusem. Ani studia biblijne, ani jakiekolwiek inne liturgiczne, jakiekolwiek nie sprawią, że będziesz blisko Pana Jezusa. Tylko i wyłącznie Twoje osobiste spotkanie z Nim. Jeżeli nie spotkałeś w swoim życiu jeszcze Pana Jezusa, słyszałeś o Nim albo studiowałeś, to jeszcze nie spotkałeś Jezusa. Nadal jest dla Ciebie tajemnicą. To jest tak jak z pewnym podróżnikiem, który udał się do kraju afrykańskiego i spotkał jakiegoś przedstawiciela, był to prawdopodobnie wódz jakiegoś plemienia. I wtedy ten podróżnik mówi: ja pochodzę z takiego kraju, w którym woda potrafi być tak twarda, że nawet słoń byłby w stanie po niej przejść. Oczywiście ten wódz potraktował to jako zniewagę, kazał go wychłostać. Pomyślał sobie, pewnie chce zrobić ze mnie człowieka niepoczytalnego psychicznie.
I dlatego nie uwierzył. I również jeśli ty czasem może komuś powiesz o swoim osobistym doświadczeniu Boga, to inni powiedzą, ta, jasne, jakiś nawiedzony. W momencie, kiedy ty sam powiesz o swoim spotkaniu, to to też za dużo nie pomoże. Jest to wstęp do tego, żeby ktoś osobiście doświadczył obecności Boga w swoim życiu. To jest tak, jak rodzice mogą dużo opowiadać, mogą zachęcać do pójścia do kościoła, mogą zachęcać do tego, żeby uczyć się religii, ale w momencie, kiedy dziecko nie spotka Pana Jezusa, to tak naprawdę będzie to dla niego jakiś folklor, będzie to coś takiego nieczytelnego. Kochani, dzisiaj jestem na Świętym Krzyżu. Zszedłem sobie stamtąd, z Nowej Słupi, wszedłem sobie do góry wraz z moim plecakiem, z ekwipunkiem, ale również miałem bagaż różnych trudności, które przyniosłem tutaj Panu Jezusowi i tak jak krzyż Pan Jezus niósł, tak samo i ja przyniosłem. Wyspowiadałem się i jest mi lżej. Będę schodził, mając mniejszy ciężar na sobie. I właśnie z tego pięknego miejsca, ze Świętego Krzyża, chciałbym teraz przekazać Wam Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.